Witajcie, ja jestem Mati, a dziś odpowiem na film Prostracji. Ten film ukazać miał się w postaci newsa razem z wyjściem Daniela Magicala na wolność, ale z naszej dwójki chociaż ja będę w porządku. 11 stycznia Prostracja na swój kanał wrzuciła film pod tytułem Marcoń i Staśko są siebie warci. Przegląd Ameb Polskich 4. O filmie dowiedziałem się dzięki moim widzom, nie miałem o nim pojęcia, nie ma mnie na miniaturce, nie ma mnie w tytule, chociaż jestem w najdłuższym rozdziale, więc chyba trochę w tytule jednak jestem. Dla dokładnego zrozumienia sprawdziłem jeszcze, co ameba oznacza w slangu młodzieżowym. Ktoś o niskim poziomie inteligencji. Dziękuję, zaczynamy.
Dzisiaj znowu mam Mateusza Spysińskiego, ponieważ w drugim odcinku tej serii, czyli AMEB, opublikowanym 8 czerwca 2022, zwróciłam uwagę Mateuszowi na to, żeby przestał ciągle gadać o Queen of the Black.
Po prostu nie uzależnia i nie wpływa na mnie źle.
No i trochę problem mam z tym, no bo czy możemy już przestać mówić o tej dziewczynie?
Przyznałem wtedy Prostracji rację i mówiłem o tym na swoim odcinku, mówiłem o tym na Instagramie, na pewno mówiłem również na live'ach. Julki było dość sporo na moim kanale. Dodatkowo w międzyczasie na swoim TikToku rozpocząłem tą akcję. Codziennie głaszczę Badiego, aż Julka pokaże paragony na tą fake operację psa, na której zebrała 4000 zł. Paragonów nie zobaczyliśmy do dzisiaj, ale w tamtym momencie cieszyłem się, że ktoś w przyjazny sposób powiedział mi, że troszeczkę przesadzam. W przyjazny sposób, w przeciwieństwie oczywiście do dzisiejszego filmu.
Osoba komentowana zauważyła to, że coś, co robi, nie jest do końca okej. Oczywiście to nie było też tak, że Mati usiadł przed biurkiem i przyznał mi 100% racji, ja tego się nawet nie spodziewałam, ale powiedział te słowa.
I tutaj na samym początku, jak obejrzałem ten film w pierwszej chwili, to napisałem sobie w scenariuszu: przyznaję się, chciałem być zabawny, było to mega niepotrzebne. Natomiast jak na spokojnie później sobie ten film zobaczyłem, to pomyślałem sobie, że może nawet nie tak, że ten film był niepotrzebny, tylko ciągłe komentowanie Julki jest niepotrzebne. Nie mam nic na swoją obronę, zrobiłem głupotę, ale głupotą nie był ten jeden film. Głupotą było gadanie o niej nieustanne. Poleciałem za daleko, na szczęście ktoś mi przyhamował.
I ja to szanuję, for real. Jeżeli ktoś jest w stanie już nawet nie przyznać, że zjebał coś po całości, bo tak nie było też w tym przypadku, ale dostrzec co, że no coś było w jego działaniach trochę skutasione, to to jest naprawdę super postawa. Mati nawet wtedy napisał do mnie na Instagramie.
Super postawą natomiast nie jest screen tego, co napisałem Ci w wiadomości prywatnej. Z jednej strony nie jestem jakoś mocno zły, ponieważ dosłownie to, co napisałem Julce, powiedziałem na swoim filmie. Z drugiej jednak strony Julka powiedziała to, co powiedziałem, pokazała fragment, że przyznałem się do błędu, a teraz do tego wszystkiego jeszcze pokazała screen prywatnej rozmowy. W jakim celu? Wy odpowiedzcie sobie sami, a ja mam nauczkę na przyszłość.
No i co? No i u Mateusza była naprawdę bardzo długa cisza w tym temacie. Cool, łapka w górę. Niestety ta cisza została przerwana tym shortsem.
Queen of the Black będzie grała w filmach na pomarańczowo-czarnej stronie.
No nie wytrzymał ze wstrzemięźliwością.
Ze wstrzemięźliwością Ponieważ wstrzemięźliwość nie oznacza całkowitego zakończenia czegoś, a jedynie zachowanie umiaru. Nie powiedziałem też, że kończę temat Julki, że nigdy więcej do niego nie wrócę. Na tamtym filmie przyznałem, że w tamtym okresie faktycznie Julki było za dużo. A wiecie, kiedy ostatni raz wspomniałem o Julce? 18 maja 2022 roku. 7 miesięcy temu.
Faktycznie jest to coś, co trzeba nagłośnić. Kilka miesięcy czystości. Byliśmy już naprawdę bardzo dumni. Wiesz, Mati, to już się i tak niepotrzebnie nagłaśnia samo z siebie.
W całym internecie, na Twitterze, Instagramie, Facebooku i YouTubie huczało o tym, co Julka właśnie robi. To nie było tak, że ja coś nagrałem i zaczęło huczeć, tylko huczało i ja o tym nagrałem.
Czy możemy naprawdę zrobić coś takiego, żeby to już nikogo nie interesowało, co ona robi? Na Twitterze Mateusza też pojawiły się oczywiście wpisy na temat Julki. Jeden dotyczył tego tematu konkretnie, inny czegoś bardziej szkodliwego.
Protekcjonalny to on również mogłeś sobie darować. Jeden wpis to zdjęcie profilu Magicala przed tym, jak wyszedł na wolność, drugi screen to przestroga, żeby nie wynajmować takim ludziom jak ona mieszkania, do czego przejdziemy już za chwilkę.
Ja wiem o tym, że kijem Wisły nie zawrócę i nie dotrę do każdego człowieka w Polsce, ale chciałabym chociaż dotrzeć do twórców. Mniej osób po prostu pamiętałoby o tej typiarze. Ja nie mówię, że nikt by się nie dowiedział o tym, bo dowiedzieliby się ludzie, ale mniej by było tego rozmawiania o tym.
Prostracja. Jeśli tak bardzo i tak często podkreślasz, żeby o niej nie mówić, że chcesz dotrzeć do twórców, to zamiast nagrywać film, w którym zachowujesz się jak starsza siostra, która na siłę chce utrzeć nosa swojemu młodszemu, głupszemu bratu, to mogłeś do mnie napisać na Instagramie. I spokojnie, ja rozmowę bym nie upublicznił.
Krzywdząca to była ta akcja z tym mieszkaniem, ale to też nie my jesteśmy od tego, żeby wymierzać sprawiedliwość w takiej kwestii.
Ale jesteśmy kanałami komentarzy, jesteśmy kanałami newsowymi i mówimy o takich rzeczach. Dosłownie równie dobrze można by wejść na kanał Prostracji, cofnąć się do tego creepa, który stalkował ludzi i powiedzieć, że ten film daje mu tylko dodatkowy rozgłos i takimi sprawami powinna zająć się policja, a nie szeryfowie z YouTube'a.
No i po ludzku trochę zasmuciło mnie to, że jakby był ten film i ta nasza rozmowa i jakby wszystko było spoko, a potem jakby znowu wróciliśmy do tego, co było.
Po pierwsze, to szczerze zasmuciło mnie to, że zestawiłaś mnie z takimi ludźmi jak Nanami-chan, Maja Staśko, Natan Marcoń, jakiś streamer, który dał psu piwo i dwie tiktokerki, które twoim zdaniem wygadywały głupoty. Po drugie, jeśli dla ciebie nagranie filmu po 7 miesiącach jest powrotem do tego, co było, to już nie mój problem.
Mati ma swoje wytłumaczenia na to, że niektóre zachowania trzeba piętnować cały czas, że tam on to porównywał w tym swoim filmie tam do kamerzysty, który wraca i ludzie i tak go tam biasują. Tylko że mi się wydaje, że w tym konkretnym przypadku Julki Pelc to naprawdę to jest wyjątek. To jest zupełnie co innego niż kamerzysta.
Prostracja, rozumiem, że chodzi ci o to, żeby nie nagrywać o Julce, ponieważ ona robi wszystko, żeby tylko o niej mówić i dlatego właśnie istnieje w internecie. Powiedz nam zatem może, dlaczego nagrałaś film o prawdziwej dynamice reakcji, kanale, który wykorzystuje bezdomnych dla zasięgów. Ja też to zrobiłem, ale ja nagrywam film o Julce, więc chwytam się każdego możliwego tematu. Ale dlaczego ty to zrobiłaś, skoro jednocześnie zakazujesz mi tego samego?
Jedynym, co możemy zrobić, to zostawić ją. I wiem, że ty zaraz powiesz, że mówiąc, żeby o niej nie mówić, też o niej mówię w pewien sposób, ale ja nie wiem, w jaki sposób inny miałabym dotrzeć do osób, które ciągle się o niej wypowiadają.
Mogłeś napisać, gwarantuję dyskrecję. Poza tym prostracja, nie mówisz o osobach, które nagrywają o Julce, tylko przez najdłuższy fragment w swoim filmie mówisz o mnie i jak bardzo się na mnie zawiodłaś.
Po prostu sprawmy to, żeby twórcy nie mówili o niej. I ja wiem o tym, że Zebo też na przykład nagrał film o Julce i no, zawiodłam się troszeczkę na idolu, ale no
Ale no wiadomo, Zebo to Zebo, a Spysiński to... Spysiński ciągle o Julce.
w przypadku akurat Mateusza, no to jakby była ta gadka o tym, że przestanie i nie stało się to.
Prostracja po raz kolejny, nie jesteś moją siostrą. Nie dałaś mi reprymendy, a ja pokornie stałem, słuchałem wszystkiego, przeprosiłem. Tylko minął rok od naszej rozmowy, od prywatnej rozmowy. Ja nagrałem, a ty przedstawiasz to wszystko tak, jakbym znów ciągle o niej nagrywał. Dodatkowo na filmie i w wiadomości nigdzie nie napisałem, że przestaję, tylko że przyhamuję, bo na tamten moment było tego po prostu za dużo.
Mam nadzieję, że po prostu w tym momencie nie wysypie się znowu 150 filmów dotyczących tej osoby, bo naprawdę wtedy będzie mi smutno trochę.
Szczerze, to w tym momencie, nawet jakby się tak wydarzyło, to nie jesteś osobą, która może pokazywać, kto może, a kto nie może o czymś nagrywać. Szczególnie, że sama na swoim filmie powiedziałaś, że Zebo to może, ale Spysiński to już nie bardzo.
Ja nie chcę znowu najeżdżać jakoś na Mateusza, nie chodzi o to.
Ale...
Po prostu trochę się zawiodłam i jakby personalnie to w pewien sposób wzięłam, bo to jakby między nami była ta rozmowa.
No właśnie, Julka, rozmowy były między nami, ale serio, przejdźmy już dalej, bo skoro ty nie widzisz w tym problemu, to już sobie odpuszczę.
Po pierwsze w szorcie Mati powiedział,
Co ja o tym wszystkim myślę? Po pierwsze, Julka nie zasługuje nawet na wzmiankę w newsie. Masz shorta i
a jednak poświęcił ponad połowę swojego filmu jej tematowi i zrobił taką miniaturkę.
Zgadza się. I na początku tego filmu powiedziałem, skontaktowałem się z kilkoma kanałami komentaro-newsowymi i doradzali, żebym jednak wskazał palcem, o kogo chodzi, ponieważ i tak wszyscy się domyślą. Z jednej strony ludzie pisali, że po raz kolejny piszę o tej dziewczynie, że nie mogę dać jej spokoju, że się uwziąłem i że powinienem przestać o niej myśleć i że w ogóle ja chcę się z nią spotykać, że poszedłem z nią na randkę.
Mati ubezpiecza się tym, że wie, że takie komentarze są pisane, ale zwróćcie uwagę, w jak bardzo lekceważący sposób o tym mówi. Bla, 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 ludzie będą gadać pierdoły.
Ludzie będą gadać głupoty. Zwracanie mi uwagi na to, że po raz kolejny mówię o Julce, to jedno, wmawianie mi, że mam obsesję, że się podkochuję w niej, albo że robię wszystko, żeby tylko mnie zauważyła, to drugie. Nie możemy nieustannie przymykać na wszystko oka, bo ty już o niej mówiłeś. Jeśli zaczniemy przymykać na wszystko oko, bo o nich już mówiliśmy, to oni się bardzo mocno rozhulają.
Nie chodzi o przymykanie oka i Większą karą dla nich byłoby, gdybyśmy ich olali.
Ja tak nie uważam, ale mam nadzieję, że kolejne filmy na twoim kanale nie będą dawały rozgłosu kolejnym osobom, które robią wszystko, żeby tylko o nich mówić. Trzymam za słowo.
Czy nagłaśnianie tej sprawy cokolwiek zmieni?
Tej sprawy nie zmieni, ale na filmie, który komentujesz, dosłownie mówię, że może zmienić kolejne potencjalne sytuacje z Julką w roli głównej.
Są ludzie od tego specjalni, profesjonaliści, którzy zajmują się takimi sprawami. Czyli nasze gadanie po próżnicy już tutaj nic nie da, nie pomoże już w tym. Już ktoś się tym zajął, już właściciel sobie z tym poradził. Też mi jest go szkoda, też uważam, że został skrzywdzony, ale poradził sobie z tym. Ogarnął sobie ludzi, którzy mu to załatwili i jakby teraz dawanie większego szumu temu już nic nie zmienia tak naprawdę.
Tak naprawdę to wszyscy nagrywamy po fakcie. Nagłaśniamy jakąś sytuację i jedni to oleją, a dla drugich może być to przestroga.
Zasłanianie się tym, że się to ostrzega ludzi przed tym, komu wynajmują mieszkanie, no tak naprawdę nigdy nie wiesz komu. I nawet jeżeli wygooglujesz daną osobę, to też nie sprawdzisz do końca, jakim jest człowiekiem.
Nie zasłanianie, a realny powód i nie nigdy nie wiesz komu, a faktycznie jeśli komuś chce się wynająć mieszkanie, to wystarczy, że się wpisze na przykład w tej sytuacji Julia Pelc w Google i od razu wiesz, że Julia Pelc to Queen of the Black. A jak wpiszesz Queen of the Black w Google, to wiesz o niej dosłownie wszystko. A przynajmniej tyle, żeby nie wynajmować jej mieszkania. To już nie są czasy, że ja o kimś powiem i ktoś do nich pójdzie, tylko to są czasy, że jak ja o nich mówię, to wy wiecie, że to nie są osoby, do których warto chodzić.
A to jest bardzo utopijne myślenie, bo wiesz dobrze, że tak nie jest.
No właśnie wręcz przeciwnie. Wielokrotnie otrzymuję wiadomości, że ktoś nie ogląda danych twórców i czeka, aż ich skomentuje, bo nie chce dawać im żadnych zasięgów, nie chce im dawać żadnych statystyk, w sensie łapki w dół i tak dalej, ponieważ świadomość widzów i twórców przez te lata naprawdę wzrosła. Poza tym wątpię, że po moim filmie o Queen of the Black na jej social media, szczerze wątpię, żeby zrobił się nagle jakiś ogromny ruch.
Im bardziej się o kimś mówi, im bardziej jest to coś takiego kontrowersyjnego, tym bardziej ludzie chcą sprawdzić na własne oczy.
Dobrze, Julka, ja mam inne myślenie, ale skoro ty tak mówisz, to mam nadzieję, że nie będzie kolejnych filmów o Natanie, Edziorapie czy DJ-u Palasajdzie. Po raz kolejny trzymam za słowo. Ogólnie jak dostałem informację o tym, że Julka nagrała o mnie film, to pomyślałem sobie, okej, obejrzymy sobie na live'ie, ale później ktoś napisał mi, żebym wszedł w sekcję komentarzy. No i powiem wam, że trochę się zdziwiłem i trochę zrobiło mi się miło. To, co ja uważam, to jest jedno. To, co uważają moi widzowie, to drugie, ponieważ lubią mnie oglądać i może nie będą aż tak mnie atakować w komentarzach. Natomiast gdy wchodzę na twój kanał, gdy wchodzę na twój film i twoi widzowie zgadzają się ze mną, a nie z tobą, to musi być coś w tym dziwnego. Jak dla mnie spoko, że Spysiński powiedział o tym demolowaniu mieszkania. Może im więcej osób się o tym dowie, to tym więcej nie wynajmie tej dzikusce kolejnego mieszkania i tym samym nie narazi się na straty. Jak dla mnie to co innego nagrywać o każdym posunięciu Julki, co Mateusz przestał robić i fajnie, że zwróciłaś mu wtedy uwagę, a co innego, gdy przedmiotem jest poważna rzecz, jak zadłużenie mieszkania, dzięki czemu można ostrzec ludzi. Lubię cię, Julka, ale to już jest dla mnie takie czepianie się na wyrost.
Widać, że Mateusz przestał przesadzać z tymi materiałami, a to, że komuś nie powinno się dawać atencji, nie znaczy, że jeśli sprawa przybierze już jakiś poważniejszy ton, nie można tego ani razu nagłośnić, tylko trzeba wszystko ignorować. Tutaj już sprawa dotyczy sprawiania kłopotu ludziom z zewnątrz i takie nagłośnienie może im pomóc w uniknięciu sytuacji. Nie jest to dawanie niepotrzebnej atencji i wyznaczanie kary jest rolą pewnych organów, ale nie jest nią nagłośnienie, więc dobrze, żeby ktoś to zrobił. Nie wiem, nie spodobało mi się to po prostu, bo brzmi to tak, jakbyś mogła nagrywać o kim chcesz, a dla innych to ty masz być wyrocznią i rację kto co może, jeszcze publicznie rozliczając ich z filmów. Rozumiem jeszcze przyczepianie się do shortsa, ale przyczepienie się do filmu jest jak dla mnie zupełnie niepotrzebne i niezrozumiałe. Po prostu mam wrażenie, że nieco się, nie chcę tutaj zabrzmieć obraźliwie, zagalopowałaś, że przykleiłaś się trochę do tej zasady nie dawania atencji Julce i teraz tego mocno bronisz, bez zwrócenia uwagi na znaczącą zmianę okoliczności w tej konkretnej sytuacji. A ja sądzę, że o tej sprawie, którą nagłośnił Mati, warto mówić. Gdybym ja była osobą, która udostępnia swoje mieszkanie pod wynajem, to chciałbym wiedzieć, jaka ta osoba, która to mieszkanie będzie wynajmować i czy nie było przypadkiem właśnie takich dziwnych akcji z jej strony. Wydaje mi się, że twoje najeżdżenie w przypadku Mateusza jest raczej personalne, aniżeli konstruktywne. Lubię cię, ale osobiście tę wypowiedź szczerze wkur... Ale informacja o tym, że Queen of the Black będzie nagrywać na pomarańczowym yty, krążyła absolutnie wszędzie. On nie był sprawcą nagłośnienia tego, bo dosłownie każdy, kto interesuje się polskim YouTube'em, słyszał o tym już przed tym shortsem. A co do sytuacji, w której Julka razem ze swoim fagasem zasyfili całe mieszkanie, to wręcz trzeba nagłaśniać. Nawet nie na YouTube, ale na Twitterze czy na innych forach. Być może potencjalna osoba wynajmująca przeczyta o tym i nigdy nie wynajmie tej mieszkania, a przy tym nie narazi się na potencjalne straty. A swoją drogą mogłabyś w końcu przestać dyktować innym, o czym mają nagrywać, bo jest to irytujące. Mam wrażenie, że przywalasz się do Mateusza bez potrzeby. Nie mówił o Queen of the Black z pół roku, mniej więcej tak samo jak Zebo. Przestał na pół roku, ma już nigdzie o niej nie mówić, bo Juleczka sobie nie życzy. Zauważyłam w kilku twoich filmach, że traktujesz Matiego jak dowcip miesiąca, wrzucając wstawki o nim nawet, jeśli nie jest związane z tematem. I sama robisz dokładnie to samo, co zarzucasz Mateuszowi. Wiem, że teraz posypią się komentarze, że mówiąc, żeby o niej nie mówić, też o tym mówię, czyli sama się asekurujesz tak samo jak Mateusz, mówiąc podobne rzeczy. I takich wypowiedzi jest wiele. Przesunąłem trochę komentarze w dół i jeśli ktoś wypowiada się właśnie o tym fragmencie, to brzmią one w ten sposób. Wiem prostrację, że fajnie wejść na tą falę jechania po mnie i wiem, że w środowisku internetowym coś takiego istnieje. Natomiast jeśli chcesz to robić, to chociaż rób to porządnie. Rób to w taki sposób, żeby chociaż twoi właśni widzowie cię nie punktowali. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które zobaczyły ten film wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Twittera, a tu macie Select Shop. Pamiętajcie, co z Bogdania, trzymajcie, cześć i bye.